Pani Marzena Maniszewska, kandydat na wójta gminy Janów.
Witam Państwa. Pragnę to dzisiejsze spotkanie rozpocząć od tego, żeby właśnie podziękować wszystkim mieszkańcom, którzy wzięli udział w wyborach 19 listopada. Podziękować za to, że obdarzyli mnie największym zaufaniem wśród kandydatów na wójta, gdzie osiągnęłam najlepszy wynik, jednak przy 5 startujących kandydatach no, brakło troszeczkę, żeby wygrać w pierwszej turze. I 30 zapraszam serdecznie wszystkich mieszkańców ponownie do urn wyborczych. Choć miałam ten wynik najlepszy, to dalej mieszkańcy mają prawo wyboru.
Pani zdobywała doświadczenie i to doświadczenie samorządowe jako członek zarządu powiatu. Te 4 lata więc chyba nie były zmarnowanym czasem ostatnie.
Dodam do tego, że byłam pierwszą w historii powiatu kobietą w zarządzie. I na początku tego się troszeczkę bałam, natomiast te lata współpracy pokazały, że moi koledzy traktowali mnie bardzo poważnie i wysłuchali moich argumentów, by wiele razy strumień środków finansowych skierować właśnie na gminę Janów. Ta gmina od wielu lat była niedoinwestowana, jeżeli chodzi o powiat częstochowski. Przez 12 lat wykonano tam inwestycji za zaledwie 1 800 000. Przy mojej ciężkiej pracy, naprawdę ciężkiej pracy, udało się przez te 4 lata wykonać inwestycji drogowych za ponad 10 milionów złotych. Oczywiście w tej kadencji mieliśmy dosyć dobry, duży strumień wpływu środków unijnych. Jesteśmy w tej chwili na etapie rozpoczęcia drugiego etapu, właściwie drugiego okresu programowania na lata 2014-2020 i myślę, że mam tutaj już spore doświadczenie, co zrobić, żeby tych środków można było ściągnąć jak najwięcej. Trzeba jednak pamiętać, że przy korzystaniu z środków unijnych trzeba mieć wkład własny, a to jest już problem. To jest już problem i na to trzeba mieć gotowe środki. Natomiast ja bym chciała rozpocząć inwestycje drogowe, korzystając z środków, które udało mi się w tej kadencji w większości pozyskać, a mianowicie środków, które nie obciążały budżetu samorządów. To są środki ministerialne. Wiem, gdzie iść po nie, wiem, gdzie o nie wystąpić i wiem, na jakiej zasadzie one są przyznawane.
Jak ktoś przyjdzie nowy, to na przykład będzie chciał zaoszczędzić na tej oświacie, żeby starczyło na inwestycje albo na coś innego. No i pozamyka, polikwiduje szkoły. Czy pani dzisiaj może powiedzieć, zagwarantować, że pani tego robić nie będzie, żeby po prostu zaoszczędzić?
Powiem panu tak, kampania wyborcza przed pierwszą turą wyborów była bardzo czystą kampanią. W tej chwili moja opozycja, bo tak pragnę nazwać elektorat, myślę, kontrkandydatki, ewentualnie jej bliskich ludzi, Wmawia mi, że ja zlikwiduję szkoły. Nigdy czegoś takiego nie powiedziałam i nigdy moje rozmyślania nawet nie poszły w tą stronę. Jestem bardzo mocno związana ze szkołami z terenu gminy Janów. Jeden mój syn skończył edukację na terenie gminy, drugi w tym roku rozpoczął. Jako rodzic bardzo mocno angażowałam się w funkcjonowanie tych placówek. Poznałam nauczycieli, poznałam ich chęć do pracy, poznałam ich zapał, pasję i właściwie mogłam na bieżąco obserwować ich sukcesy. Trzeba na pewno przeanalizować budżet szkół, bo to, no jak pan powiedział, w dzisiejszych realiach jest dosyć duże obciążenie dla samorządów, ale wiem, że nauczyciele chcą pracować. Wiem, że świadczą już godziny ponadwymiarowe. Wiem, że w taki sposób można zminimalizować ten dodatek, który jest taką właściwie takim problemem dla wielu. I przykro mi, że właściwie ciągle się tych nauczycieli wytyka. Oni mają pewne przywileje zagwarantowane kartą nauczyciela i uważam, że nie należy ich likwidować.
Ale nie mają też łatwej pracy, o tym trzeba pamiętać.
Tak, nie mają łatwej pracy i obserwowałam to przez te 4 lata, ponieważ uczestniczyłam we wszystkich sesjach gminy Janów, że dwie próby przekształcenia szkół nie udały się, natomiast widziałam też determinację nauczycieli. Myślę i jestem właściwie o tym przekonana, że należy z nimi usiąść i rozmawiać, bo jak wspomniałam, te godziny ponadwymiarowe zagwarantują płacę nauczycielom za pracę, a oni chcą pracować.
Chcą pracować i pewnie chętnie pracowaliby w nowym przedszkolu, bo takie przedszkole, zdaje się, potrzebne jest w Janowie, może w gminie Janów.
Już w zeszłej kadencji była taka próba wybudowania, przyłożenia się, właściwie może zdecydowania nawet tylko na razie na budowę nowego przedszkola. To się nie udało, ale nie oceniam tego krytycznie, ponieważ były też pilniejsze inwestycje. No, była pilna oczyszczalnia ścieków, która została wybudowana. Ja kiedyś zrobiłam takie spotkanie w szkole podstawowej w Lgoczance z posłami, którzy podali nam możliwości, jak pozyskiwać środki na budowę tych przedszkoli. Ja wiem, że dalej te możliwości istnieją. Ja wiem, że społeczeństwo oczekuje, że w naszej gminie powstanie przedszkole z prawdziwego zdarzenia, nowe, być może z oddziałem żłobkowym, bo też taka potrzeba jest. Nie mogę obiecać dzisiaj moim wyborcom, że ja na pewno przez 4 lata wybuduję wspaniałe, luksusowe przedszkole, ale mogę obiecać jedno, że od pierwszego dnia będę bardzo mocno się starać, by takie przedszkole powstało. Mówi się, że zlikwiduję ośrodek zdrowia w Janowie.
Wczoraj pojawiły się nawet napisy na moich plakatach, pytania właściwie, dlaczego zlikwiduję ośrodek zdrowia. Nigdy nie myślałam absolutnie o tym, żeby zlikwidować ośrodek zdrowia. Powiem tak, istniejący do tej pory i dwie jego filie dosyć mocno wspierałam. 2 lata temu były mocne zawirowania wokół transportów pogotowia ratunkowego. Ówczesny kierownik podpisała umowę z prywatnym przewoźnikiem. Uczestniczyłam w komisjach zdrowia. Sprowadziłam tutaj nawet osoby decyzyjne w pogotowiu ratunkowym w Częstochowie, by mogli wesprzeć mnie również swoimi argumentami, by przywrócić funkcjonowanie umowy z pogotowiem ratunkowym publicznym. I tak też się stało. No, wymagało to troszeczkę czasu, ale tak też się stało. Więc myślę sobie, z jednej strony próbowałam i starałam się i przyczyniłam się do tego, żeby cały czas na terenie naszej gminy funkcjonowała służba zdrowia publiczna, a z drugiej strony wkłada mi się w usta słów, których nie powiedziałam i nie zamierzam. Ja z pierwszego wykształcenia jestem pielęgniarką. Pracowałam w publicznej służbie zdrowia. Pracowałam przez 10 lat jako kierownik w domu pomocy społecznej, też publicznym. I ta publiczna służba zdrowia moim zdaniem się sprawdza.
Z osoby skarbnika robi się też jakiś problem w gminie Janów. No tak naprawdę chyba nie z obecnego, tylko z tego, że tego obecnego czy obecną skarbniczkę ktoś ma ochotę wymienić i to podobno pani już ma kandydatkę. Jak pani przyjdzie, to pani wymieni, żeby ta osoba pilnowała.
Tak, od jakiegoś czasu w naszej gminie funkcjonowała ta plotka. Przyznam szczerze, że z początku ją zbagatelizowałam, licząc na mądrość mieszkańców, ale no, kampania wyborcza ma to do siebie, że jednak siła przekonywania jest duża. Usłyszałam również, że skarbniczka, która złożyła rezygnację w gminie Lelów, pani Lidia Pieszczyńska, będzie skarbnikiem w gminie Janów. Ja osobiście znam panią Lidię i uważam, że jest bardzo merytoryczną osobą. Nigdy jednak między nami nie było takiej rozmowy, nigdy nie złożyłam jej takiej propozycji i nigdy, myślę, ona by takiej propozycji nie przyjęła. 20 listopada na swoim Facebooku umieściła oficjalne oświadczenie w tej sprawie. Ja nawet wykonałam telefon do pani skarbnik gminy Janów, informując ją o tym, że jest to plotka i pomówienie. Zostając wójtem, chciałabym od pierwszego dnia nawiązać dobrą współpracę z pracownikami gminy Janów. Są to ludzie, którzy pracują tam wiele lat, którzy wiele umieją i myślę, że przynajmniej na początku w wiele tematów powinni mnie wprowadzić. Liczę na to i będę ich o to prosić. A więc co zamierzam? Zamierzam od początku współpracować z nimi na zasadach pokoju, zrozumienia i konkretach.
a nie wymieniać na swoich.
Pani mówi, że chciałaby się Pani zająć problemem infrastruktury przeciwpowodziowej.
Tak, znam ten problem. Znam ten problem, pamiętam to wydarzenie. Sama osobiście ucierpiałam podczas tej powodzi. Natomiast myślę, panie redaktorze, że jest to problem, który wynika z kilku czynników. Doszliśmy do pewnego poziomu, ludzie brukują sobie podwórka, zasypują rowy. To właściwie nawet nie jest wina ludzi. Czasem tych środków jest tak mało finansowych, że wykonując jakąś drogę, nie dba się o to, jak będzie zbierana woda z tej drogi. Chciałabym właśnie od tego zacząć, żeby zrobić odprowadzenia wody przy drogach powiatowych, ponieważ tutaj bardzo starałam się zrobić tych rowów więcej, ale przepisy traktują jednoznacznie. Najpierw musi być odprowadzenie, dopiero później może być wykonany rów. Podobna sytuacja ma miejsce przy drodze krajowej w naszej gminie, przy drodze wojewódzkiej w Złotym Potoku, gdzie nie ma w ogóle żadnego sposobu, jest po prostu ta droga nieodwodniona.
Czyli rozumiem, że ma Pani pomysł i wie Pani, jakie dokumenty trzeba złożyć odpowiednie, żeby te rowy się pojawiły, żeby to odprowadzenie wody było, tak, z drogi.
Ta droga, tak, ta droga wojewódzka, na tą drogę wojewódzką jest już wykonany projekt i mam nadzieję, że ona w przyszłym roku wejdzie do realizacji. Chciałabym, jeżeli zostanę wójtem, zaraz od pierwszego dnia ubiegać się o tą realizację, ponieważ wszystkie samorządy konstruują budżet na następny rok pod koniec tego roku, więc żeby móc się znaleźć w tym budżecie, to myślę, że trzeba szybciutko o tą inwestycję występować.
Wie Pani, jak przedsiębiorców przekonać do siebie, jak im stworzyć takie warunki, które pozwolą im się rozwijać i nie będą sobie szukali miejsca gdzie indziej?
Uważam, panie redaktorze, że na dzień dzisiejszy mam bardzo dobry kontakt z przedsiębiorcami z terenu naszej gminy. Szczególny nacisk położyłabym na współpracę z nimi, ponieważ to są ludzie, którzy wiedzą, jak gospodarować. Myślę, że od nich można się wiele nauczyć. Zarządzają swoim majątkiem i na pewno podejmując decyzję wiele razy się nad nią zastanawiają. Nie uda nam się, myślę tu o sobie, o Radzie Gminy, wybudować na terenie gminy kopalni, huty. To jest po prostu niemożliwe. Ale myślę, że można przyciągnąć drobnych przedsiębiorców. Myślę, że można wykorzystać obiekty, które gmina posiada, a które nie funkcjonują. Myślę, że można na ten moment wystąpić o komunalizację pałacu w Złotym Potoku, by tutaj również rozszerzyć działalność muzeum, czy wprowadzić jeszcze dodatkowe tutaj jakieś funkcje. Myślę, że można projektami miękkimi stworzyć różne stanowiska pracy, a też tu patrzyłabym na współpracę z Ośrodkiem Pomocy Społecznej, który mógłby również w zakresie swoich możliwości Robić programy, które byłyby skierowane dla bezrobotnych zgodnie z ich potrzebami. Patrząc na możliwości finansowe gminy, patrząc na ogrom problemów, troszkę się boję tego wójtowania, ale poradzę sobie. Natomiast patrząc na ukształtowanie terenu, uważam, że jest to zaszczyt startować na to stanowisko. Faktycznie natura sprawiła, że gmina Janów jest położona w pięknym miejscu i wielu wójtów, wiele gmin nam tego zazdrości. Należy to rozwijać. Mamy taki staw Amerykan, który myślę można by jeszcze doinwestować, zrobić więcej ławeczek, być może jakieś kąpielisko. Tam naprawdę bardzo dużo przyjeżdża turystów. Ja mieszkam w okolicach Złotego Potoku. Mieszkałam kiedyś bliżej, teraz ciut dalej i widzę, że jednak turystyka jest tam dosyć mocna. Trzeba zachęcać mieszkańców tych okolic, żeby kładli na rozwój swojej działalności w tym kierunku i żeby w ogóle te funkcjonujące do tej pory organizacje, przedsiębiorstwa, mamy przecież najstarszą pstrągarnię u nas w Złotym Potoku, żeby pomóc w ich rozwoju.
Można obejrzeć piękne widowiska podczas lata filmowego albo można zobaczyć <laughs> pokazy kulinarne na święcie Pstrąga, natomiast to tylko w lato, w ciepłą pogodę, bo w zimie już troszeczkę można by było zmarznąć. Jest takie miejsce, jest taka potrzeba, taka możliwość zbudowania takiego obiektu?
Jesteśmy chyba jedyną gminą, która nie ma hali widowiskowo-sportowej. Dotychczasowe działania organizacji, a myślę tu przede wszystkim o tych kulturalnych, nawet naszego Sokisu, sprawiły, że ta potrzeba jest na pewno duża. Jest zorganizowany szereg różnych wydarzeń kulturalnych, gdzie właściwie brakuje miejsca. Myślę, że mieszkańcy oczekują tego, żeby taka hala powstała na terenie naszej gminy, ponieważ chcieliby korzystać z tych wszystkich możliwości. Słyszę czasem, że ludzie mówią o koncertach, mówią o zapraszaniu różnych artystów, mówią o wieczorkach poetyckich. Będąc często w muzeum na różnych wydarzeniach, też obserwuję, że ludzi jest dużo i przydałoby się to miejsce, jak również dla rozwoju młodzieży i dzieci, ponieważ hala może służyć na różny sposób. Może rozwijać tutaj umiejętności i zdolności młodzieży w zakresie sportu, ale może również służyć mieszkańcom, by mogli się tam spotykać, organizować sobie jakieś własne wydarzenia, ale również spotykać się na wydarzeniach kulturalnych organizowanych przez jednostki gminy.
Dlaczego akurat postawić przy Pani nazwisku krzyżyk?
Myślę, że jest wiele argumentów na to, żeby postawić przy moim nazwisku krzyżyk, ale powiem może krótko. Jestem osobą kompetentną, mam doświadczenie w zarządzaniu, mam doświadczenie w pozyskiwaniu środków finansowych. Jestem osobą wrażliwą i dobrą.
I proszę wszystkich mieszkańców, żeby wzięli udział w wyborach i żeby przyszłości naszej gminy nie opierali na plotkach i pomówieniach.
Pani Marzena Maniszewska, kandydatka na wójta gminy Janów, która ma szansę po raz drugi być pierwszą kobietą w zarządzie powiatu pani już była, teraz ma pani być szansę pierwszą kobietą wójt w gminie Janów, bo o ile dobrze pamiętam, to mieliśmy poprzednio tylko dwóch wójtów, więc pani może być tą pierwszą. Jak największej ilości głosów, a Państwa jeszcze raz zachęcamy do tego, żeby 30 listopada nie zostać w domu, tylko udać się do swojej obwodowej komisji wyborczej.
Bardzo dziękuję, będę zaszczycona móc piastować tą funkcję. Bardzo dziękuję.